Ścisłe kierownictwa partii politycznych. Przy czym dodatkowym jeszcze problemem jest to, że partie polityczne w Polsce są efemerydami. W związku z tym powstaje pytanie, no to w takim razie kto naprawdę jest suweren? I ja pozwalam sobie odpowiedzieć na to pytanie w ten sposób, że w Polsce rolę suwerena pełnią tajne służby. Tak naprawdę. To jest najtwardsze jądro współczesnej demokracji. Proszę Państwa, trudno sobie wyobrazić, co jest potrzebne do rządzenia. Siła i wiedza. To tajne służby wszystko mają. Mają wiedzę najszerszą o państwie. Więc pomysł, że dysponując tymi dwoma elementami oddadzą władzę jakimś ludziom z ulicy, jest pomysłem po prostu nieprawdopodobnie niewiarygodnym.
Dziękuję bardzo. Proszę o następne pytania. Proszę.
Ja mam dwa pytania, postaram się mówić bardzo króciutko. Mam taką refleksję. Przed wyborami, chociażby samorządowymi, no wiedziałam, na kogo głosować. Miałam takie no, określone swoje już tam zdanie, no ale z ciekawości lubiłam sobie włączyć czasami rozmowy niedokończone w Radio Maryja, no i posłuchać, co mówią. No i muszę z przykrością stwierdzić, że właśnie w tym katolickim radio promowano partię, której stosunek do życia, do ochrony życia nie jest bynajmniej wcale taki jednoznaczny. Poza tym przychodziły niekiedy do Radia Maryja, właśnie przychodzili politycy, którzy właśnie, no, ich życie rodzinne, moralne, no, bardzo pod znakiem zapytania, no ale mówili oczywiście szczęść Boże do Radia Maryja, no i po prostu później i myślałam sobie, czemu właśnie są takie rozbieżności i jakieś no, sprzeczności, że tu właśnie katolickie radio chciałoby się, no właśnie, żeby te katolickie jakieś wartości właśnie z niego zawsze usłyszeć. Tymczasem nie zawsze tak było. Potem próbowałam to konfrontować z różnymi osobami, z mojej parafii chociażby, no i na kogo głosować? No na tego i na tego, ale ja mówię, że no nie wiem, no bo ten człowiek no budzi moje poważne wątpliwości pod względem etycznym i pod paroma innymi. No ale jest z tej konkretnej partii, którą właśnie tutaj ojciec Rydzyk promuje. No i właśnie skąd te rozbieżności? Mnie to bardzo, bardzo właśnie dziwi. I teraz...
To może ja odpowiem najpierw pani, bo potem zapomnę, o co pani pytała.
Proszę też, no może bardziej pytania niż komentarze, chociaż rozumiem tutaj uwagi.
Proszę pani, Odpowiem pani w taki sposób, jak grecki premier Venizelos w 1919 roku na przyjęciu w polskiej misji w Paryżu odpowiedział pewnemu Polakowi, który go pytał, jak polska dyplomacja powinna się zachowywać w stosunku do Ukraińców. Venizelos w ogóle prawdopodobnie nie wiedział, gdzie leży Ukraina i na czym polega tu problem polsko-ukraiński, ale nie chciał też rozmówcy pozostawić bez odpowiedzi. Więc podniósł palec do góry gestem takim mentorskim i powiedział tak: w tej sprawie, jak zresztą w każdej innej, należy postępować zgodnie ze swoimi kardynalnymi zasadami. Otóż, proszę pani, jeżeli mogę pani udzielić takiej rady, jeśli pani pozwoli. Najgorsze są nieproszone rady, ale rozumiem, że taka była intencja pani pytania. Niech się pani w swoich politycznych wyborach nie kieruje żadnymi autorytetami. Lenin mówił różne rzeczy, na ogół niesłuszne, ale czasami jemu się zdarzało powiedzieć coś słusznego. Otóż on powiedział kiedyś, że trzeba ufać i kontrolować. I to niech pani to robi, po leninowsku. Ufać i kontrolować. Nie wolno nikomu ufać bezgranicznie. Trzeba mieć zasadę ograniczonego zaufania. Natomiast co do, wie pani, co do, to odnosi się również do telewizji Trwam, do Radia Maryja, gdzie ja też występuję jako felietonista, ale obok mnie występują, oprócz mnie występują jeszcze inni, z którymi ja się nie zgadzam często. Ale właśnie po to są media, po to są media, nie żeby podawały nam prawdy do wierzenia, tylko żeby były miejscem, gdzie się dyskutuje. Gdzie się dyskutuje. A jak się dyskutuje, to znaczy, że kiedy jest dyskusja? Kiedy są dwa rozbieżne stanowiska. Nie mogą być obydwa prawdziwe, któreś musi być fałszywe. Jeżeli w mediach ma być dyskusja, to znaczy, że mogą być, powinny nawet być prezentowane stanowiska fałszywe. Prawda? Bo inaczej nie ma nad czym dyskutować, nie ma o czym dyskutować. I to jest, na tym polega swoboda słowa. I moim zdaniem dobrze, że tak jest. Ci, którzy chcą na przykład zlikwidować Radio Maryja, to ja uważam, że to z pobudek totalniackich chcą to zrobić. No oni chcą, żeby wszyscy mówili to samo. Właśnie na tym polega i ceną wolności słowa jest to, że musimy słuchać, znaczy poglądów, czy musimy godzić się na obecność w dyskursie publicznym poglądów, które nam się nie podobają.
Kolejna kwestia. Politycy, których życie rodzinne czy poziom moralny pozostawia wiele do życzenia. No, najlepiej by było, gdyby każdy postępował zgodnie z zasadami, które głosi. Ale często tak nie jest. Z różnych zresztą powodów. Z powodu ludzkiej słabości, czy z powodów tak zwanego sprytu politycznego. Wie pani, ale jaka jest alternatywa? Alternatywą jest to, że albo ludzie będą postępowali zgodnie z głoszonymi przez siebie zasadami. No nie wszystkim się to udaje. Albo też będą formułowali zasady usprawiedliwiające ich złe postępowanie. Więc w moim przekonaniu lepiej jest, jeśli nawet w sytuacji, gdy sami nie postępują zgodnie z zasadami, głoszą jednak zasady słuszne. To jest lepiej. To tak jak mówił, już nie pamiętam kto, przepraszam bardzo, video meliora proboque deteriora sequor. Widzę lepsze, podoba mi się, ale postępuję źle.
Owidiusz.
No, Owidiusz, o. I to jest, więc, ale widzę lepsze, podoba mi się. Chodzi o to, żeby nie demoralizować innych poprzez dopasowywanie zasad do stanów faktycznych. To tyle. Ale w ogóle to ufać i kontrolować, wie pani, przede wszystkim. Proszę bardzo.
Jeszcze drugie pytanie, tak, drugie. Profesor odmienny.
Tak, już to będzie króciutkie. Czy nie jest przypadkiem, że hymnem Unii Europejskiej jest Oda do radości, do słów Fryderyka Schillera? Kiedyś właśnie miałam okazję gdzieś, już nie pamiętam gdzie, ale przeczytałam sobie słowa Ody do radości i właśnie no, muszę powiedzieć, że tam rzeczywiście no, są takie mocno, mocno niechrześcijańskie te słowa. Nie potrafię już teraz przytoczyć, ale właśnie i czy Fryderyk Schiller nie był w wolnomularstwie, bo wtedy to było modne.
Pytanie historyczne jeszcze.
Proszę pani, nie wiem, ale nawet gdyby był, to nic takiego. Oda do radości nie jest pieśnią pobożną. Nie jest pieśnią pobożną. Ja powiem tak, ja nie uważam tego za hymn Unii Europejskiej. Pan prezydent Kaczyński nas oświecił 1 kwietnia, że to nie jest hymn Unii Europejskiej. W związku z tym, jak słyszę, to nie wstaję. Bo dlaczego mam wstawać? Jak śpiewa na przykład Doda swoje piosenki, to też nie wstaje, więc dlaczego miałbym wstawać na dźwięk tej piosenki? Natomiast powiem pani tak, że jak jej słucham, to mi zaczynają ciarki chodzić ze zgrozy po plecach. Dlatego, że tam jest takie groźne sformułowanie, że wszyscy ludzie będą braćmi.
I ile razy to słyszę, to mi się przypomina z towarzysza Szmaciaka, mojego przyjaciela Spotańskiego, takie: by człowiek był człowieka bratem, trzeba go wpierw przećwiczyć batem.
Dziękuję. Następne pytania.